Cześć! dwudziesty piąty dzień wyzwania. I jestem, i dajemy czadu. Dzisiaj, słuchajcie, ekspresowe cardio. Zapraszam Was serdecznie. Zaczynamy rozgrzewkę. Zacznij od marszu, taka spokojna rozgrzewka. I dwudziesty piąty dzień wyzwania, słuchajcie, coś niesamowitego. Jesteśmy tak długo i tak długo fajnie wspólnie ćwiczymy. Jak to Wasze samopoczucie? Myślę, że fajnie, że te mięśnie pracują tak jak trzeba. W marszu zrobimy sobie rozgrzeweczkę krótką, natomiast jak będzie wyglądało nasze dzisiaj ekspresowe cardio? Moi drodzy, dziesięć ćwiczeń. Każde ćwiczenie wykonujemy przez pełną minutę. A oprócz tego, że mm, każde ćwiczenie robimy przez minutę, to nie ma żadnej przerwy. Czyli dziesięć minut, cały czas ogień. Jak wiecie, robimy krótkie treningi w naszym wyzwaniu. Prawidłowo to cardio, takie prawidłowe, to powinno być to minimum pół godziny naszego treningu takiego typowo cardio. Natomiast my skracamy i robimy dzisiaj ekspresowo. Takie krótkie, dynamiczne cardio. Ale będzie moc, będzie dużo podskoków, zeskoków. Także przygotujcie się na dynamikę. Dobrze, musimy się rozgrzać. Zatrzymaj się, bioderka. Dobra, rozgrzejmy biodra, krążenia. O właśnie, druga strona. Boki. Świetnie. Ręce krzyżuj i szeroko. I otwierasz, szeroko i otwierasz. Dawaj, dawaj. Ręce też musimy rozgrzać, bo oczywiście przy naszym cardio całe ciało będzie pracowało. Dynamicznie. Wyrzuć i wróć. Do brody. Super, łokcie na zewnątrz. Dynamiczne, mocne cardio. Odpalimy, słuchajcie. Ale będzie jazda. Aha, super. Kolanka. Złącz i jedziemy. Wyprost i zgięcie. Dobrze, rozgrzej kolana. W każdej płaszczyźnie rozgrzejemy. Ok, krążenia w jedną, w drugą. Lekko na boki. Świetnie, szeroko na nogach. Delikatnie przejść na jedną nogę i podociągaj troszeczkę. Także dzisiaj nie będzie żadnej izometrii, żadnych ćwiczeń takich, można powiedzieć, wzmacniających, tylko cardio. Druga noga. Też podogrzewaj mięśnie. One zupełnie inaczej nam się zachowają podczas naszego treningu. O właśnie, dobra. Luźniutko, troszkę biegu. O właśnie. Jeszcze, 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 jeszcze.
Mhm. Okej, dobra, trochę głowę. Odcinek szyjny, czyli zgięcie w bok i wracasz. Świetnie. Przód, wracasz, tył. Boki. Barki. Teraz już bardziej statycznie. Barki, góra, dół. Słuchajcie, jeżeli ta minuta hmm, każdego ćwiczenia jest za długo, to skracajcie sobie, tak? W zależności od waszego wytrenowania, ile dacie radę, bo tu nie będzie, nie będzie żadnych przerw. Przód i tył. Całe dziesięć minut ogień. Aż będziemy czuć, jak to tętno pójdzie w górę. Dobra, pamiętamy jeszcze o stawie skokowym, więc jedziemy. Stawiamy nogę na śródstopiu i jedziemy najpierw na boki, żeby dobrze rozgrzać, porozciągać. Dobra, teraz takie rolowanie. Od pięty, ta sama noga, od pięty do palców. Świetnie. I druga. Najpierw bocznie. Tak jest. Już timer czeka, już się grzeje. Jedziemy. Palce, pięty. Mhm. Dobra, marsz. Czy jesteśmy gotowi? Możemy odpalać. Uwaga. Bum! Zaraz zaczynamy. Słuchajcie, dobra, odliczamy dwadzieścia sekund. Jedziemy. Pierwsze, co robimy, to jedziemy. Pierwsza minutka to jest bieg. I pamiętajcie, jest jazda, jest jazda. Jedno tętno w miarę utrzymujemy, ale cały czas ciągły, ciągły wysiłek. Mhm, przygotuj się, zostało nam pięć sekund. Zaczynamy od zwykłego biegu. dwa, jeden, go. Dobra, i lecimy, słuchajcie. Lecimy. Najpierw bieg. Pełna minutka. Ok. Pamiętaj o oddechu, jeżeli za duże dla Ciebie tempo, możesz troszeczkę zwolnić. Przejść sobie wtedy do marszu. Ok? Super. Pierwsze ćwiczenie to bieg. Dawaj, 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 dawaj. Super. Jeszcze mamy pół minutki biegu. Oddychaj. Brawo. Wiem, że jesteśmy wytrenowani, więc co to dla nas? Dawaj, dawaj, bieg. Będzie podskoków, słuchajcie. Będzie nam ciepło. Mhm. Ekspresowe cardio dzisiaj. Dobra, zostało dziesięć sekund. Później takie przeskoki na boki. Prawa na lewa. Na lewą stronę. trzy sekundy. I od razu przeskoki na boki. Dobra, zobacz. I próbuj. Prawa, lewa, lewa, prawa. Mhm. Ręce na nade mną. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Więc jak To możesz sobie rozluźnić, możesz sobie na przemian pracować. Dobra. Wydech, mocno podnoszę, sześć. Trzymamy. Dawaj. Pół minuty, ale sobie spokojnie ćwiczymy. I masz dwadzieścia sekund do końca drugiego ćwiczenia. Jeszcze. Potem robimy skakanki, ok? Lewy noga, lewy noga. Dawaj, dawaj. I do kolan, i skaczemy. Teraz mam skakanki ręce ok? Ręka do głowy, dobra. Na przemian przeskakujesz i pracujesz sobie do góry nóg. Raz, raz, dół. Dwa. Tu masz fajne, że troszkę wysoko. Mam około stu trzydziestu pięciu. Ale spokojnie sobie przeskakujemy. Prawa, lewa, lewa, prawa. O właśnie. Muzyczka jest, więc lepiej się ćwiczy. Mhm. Brawo, brawo. I skaczemy. Później jedziemy, słuchajcie, żabka. Żabka, więc podskoki będą obu nóż. Dawaj, dawaj, ręce cały czas. Nogi na przemian. Raz prawa, raz lewa. Dobra, żabka. Hop. Włącz nóżki, napnij brzuch. I dynamicznie podskakuj, tak żeby minimalnie tylko oderwać palce od podłoża. Tu nie chodzi o wysoki jump. No dawaj, dawaj, dawaj. Super. Świetnie, tętno się utrzymuje. Super, mamy cardio. Fajnie się organizm rozgrzał. Mamy czwarte ćwiczenie. Tam, w których nie możesz zrobić ćwiczeń, maszeruj, ok? Tylko nie rób przerw. Dawaj, dawaj. I za chwilę nogi troszeczkę inaczej będą pracowały, bo na przemian do przodu, przeskoki. Ok? Super. Jeszcze trochę, dawaj, dawaj. Czujesz łydki, czujesz nogi. Dawaj, dawaj. dziesięć sekund. Później oczywiście mocno rozciągniemy, więc bez obawy. Mhm. Jeszcze trochę. Super. trzy sekundy i na przemian do przodu. Dobra, hop. Ręce też troszeczkę a, niech pracują. Zobaczcie, nogi idą do przodu. Raz jedna, raz druga. I ręce też przeciwnie z nogą do przodu. Trzymasz plecy prosto. Pracujesz sobie. Aha, nawet troszeczkę spadło tętno. Czyli już fajnie organizm na jednym tętnie pracuje. Dawaj, dawaj. Pół minuty.
Super. Jesteśmy przy piątym ćwiczeniu. Tak jest. Teraz zobaczcie, nogi będą nam pracowały jeszcze raz do przodu, ale ręce będą trochę koordynacyjnie. Popracujemy, bo ręce będą pracowały w bok, ok? Czyli nogi to samo. Tylko ręce do boku. Za chwilę, pięć sekund. Dobra, nogi zostają, a ręce hop. Próbuj, próbuj. Jak nie będzie troszeczkę tak koordynacyjnie wychodziło ćwiczenie, nie przejmuj się tym. O właśnie. Pracujesz rękoma w bok, a nogi idą na przemian do przodu. Dawaj. Hop, hop, hop. Super. Aha. Ekstra. Jeszcze trochę. Potem robimy, słuchajcie, pięty pośladek, czyli zrobimy sobie skip, skip C, ale jeszcze. Zostało nam siedemnaście sekund. Dawaj ręce i nogi na przemian. Jeszcze troszkę. Brawo dla Was. Wytrzymujecie? E, no pewno, że tak. Jeszcze pięć sekund. Super. Ok. I jedziemy. Skip C. U, ten to nawet spadł, słuchajcie, do stu sześciu. Raz jedna, raz druga pięta. Ręce z tyłu. Pięta do pośladka. Aha. Super. Dawaj, dawaj. Następne ćwiczenie to jest siódme. Następne w naszym takim ekspresowym cardio. E, nogi do rozkroku i nogi razem. Praca rąk swobodna. Dawaj. Super. Czyli widzicie, nasz organizm się przystosował do wysiłku i nawet to tętno maleje. Super. Jeszcze troszkę. dziesięć sekund. Dasz radę, dasz radę. Super. Dobra, razem i szeroko. Wow, nawet tętno do dziewięćdziesięciu ośmiu poszło. Zeszło w dół. Stopy razem i szeroko. To jest nasze ósme ćwiczenie. Świetnie. Mhm. Nogi szeroko i ściągasz. Brawo. Za chwilę troszeczkę bardziej statyczne ćwiczenie, bo poprowadzimy sobie kolano. Najpierw przodem, raz jedno, raz drugie, a później bokiem, ok? Bez podskoku, ale aktywnie. dwadzieścia sekund. Dawaj.
Świetnie. Aż się mata przesunęła. Jeszcze, jeszcze. Super. Skacz, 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 skacz. pięć sekund. Mhm. Dobra, mamy. I teraz zobacz. Kolano, kolano, bok, bok. Dawaj, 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 dawaj. Czyli nie ma jumpu, nie ma podskoku. Kolano. Ej, bok. Kolano. Ej, bok. Słuchajcie, dziewiąte ćwiczenie. Więc myślę, że takie cardio, to myślę, że przy takim wytrenowaniu, moi drodzy, to jeszcze taka dziesiątka, jeszcze raz byśmy zrobili. Mnie to tętno spadło, zmęczenie jest średnie, więc fajnie. Myślę, że spokojnie moglibyśmy jeszcze dawać czadu. No dobra, ale tak się umawialiśmy, że będą krótkie e, treningi. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Świetnie. Jeszcze góra. Aha. Dawaj, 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 dawaj. Końcowa. Dobra. I teraz co mamy? Jedziemy podskok szeroko, na przemian, na przemian. Przód, przód. Hop, przód, przód. Przód, przód. Szeroko, zobaczcie, dwa wykroki i na boki. Przód, przód. Szeroko, przód, przód. Szeroko, przód, przód. Szeroko. Ale koordynacja pracuje. Super. Przód, przód, szeroko. Przód, przód, szeroko. Dawaj. Pam, pam. I jedziemy. Nakręceni. Tak jest, dwa do przodu i szeroko. Super. I przód, przód. Szeroko, przód, przód, szeroko. Dawaj, to tylko dziesięć minut. Jeszcze. Jakie tętno? O, troszkę poszło, sto cztery. Jeszcze. Świetnie, końcowa, trzy sekundy. Boom! <laughs> Słuchajcie, brawo dla Was. Poprawię matę, bo aż się przesunęła. Aha, super. No i jak? Zmęczenie duże? U mnie wskoczyło tętno sto trzydzieści jeden. Oddychamy, rozciągniemy się i wyzwanie dwudziesty piąty dzień będzie za nami. Stań sobie w lekkim rozkroku. Weź głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. I to samo. Wdech nosem. Wydech. Brawo. Przysiądź na nodze. Kolano na zewnątrz. Stopa płasko. Noga przyśrodkowa. Przytrzymaj. Dociągnij wewnętrzną część nogi. Połóż ręce. Swobodnie. Zostań.
Jeszcze trochę. Mhm, przejdź powolutku na drugą. O, super. I też zostań. Ekstra, jeszcze. Oddychaj. Wracamy znów na, na tą pierwszą pozycję. Jedziemy tak, żeby tył rozciągnąć i łydkę. Skłon tułowia przód. Do nogi wyprostowanej. Trzymaj, trzymaj. Druga, hop. Na drugą, ciach. I skłon. Jeszcze. Brawo. Ok. Rozluźnij do góry. W rozkroku opad tułowia przód. Przytrzymaj. Ręce teraz daj lekko w tył. Hop, jak dasz radę, to sięgnij daleko do tyłu. Szerzej na nogach oczywiście. Będzie łatwiej, jeżeli dasz radę. Dobra, pięknie. Szeroko na nogach. Przytrzymaj. Przytrzymaj. Rozciągnij sobie w takim rozkroku dość dużym. Na tyle oczywiście, żebyście dali radę wytrzymać. Rozciągnij rękę. Rozciągnij drugą. Super, przejdź do skłonu do jednej. Aha, teraz do drugiej. Świetnie. Luz. Ściągnij nogi. Stań sobie w małym rozkroku. Brawo. Czwóreczki. Jeszcze tył rozciągniemy. Wykrok. Hop. Znane nam ćwiczonko. Dociągnij. Dociągnij czwóreczkę. O właśnie, dużo było jumpu. Okej, druga noga. Hop. I jedziemy to samo. Druga strona. Dobra, świetnie. Ok. Wstań i rozciągnij jeszcze na koniec troszeczkę szyję. Hop, ucho, ramię. Drugi bark nisko. Wróć, druga strona. Ok. Boom! I ekspresowe cardio za nami. Jak tam wam się ćwiczyło? Było skakanie. Trochę się pewnie zgrzaliśmy, podnieśliśmy tętno. Takie ekspresowe, dosłownie ekspresowe cardio. Mam nadzieję, że fajnie Wam się ćwiczyło. E, no to był dzisiaj oczywiście trening e, z dnia dwudziestego piątego dnia wyzwania. Piątkowy. Jeszcze zostaje nam mega mocny jutro.
Jutro dam czadu, oczywiście, że tak, żeby w niedzielę się zregenerować, rozluźnić, a troszkę się wczuć w atmosferę świąteczną. A na dzisiaj dzięki, zapraszam serdecznie, dołączajcie, nawet pod koniec wyzwania. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń dla Waszego zdrowia. Do zobaczenia jutro. Cześć!